Cześć, mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 12 lat. Dzisiaj kuchnia z grilla. Kiedy jesień się zbliża, robi się troszeczkę wietrzniej, stąd też otwierają się grillownie. W Suzhou są zabronione zwykle w ciągu lata, jak i również w centrum miast, ze względu na to, że to jest dym i no, raz mocny zapach, a dwa na pewno jakaś forma dymu stanowi zanieczyszczenie środowiska. Stąd też na obrzeżach miasta dużo tego pojawiło się teraz i w chińskie walentynki wyciągnęliśmy się wzajemnie właśnie na te grillowane rzeczy. Osobiście nie przepadam za tym grillowaniem, ale muszę przyznać, że akurat to miejsce znam dobrze. Jest bardzo czyste i prowadzą je tacy małżeństwo z Tajwanu, którzy mają takiego hopla na punkcie czystości restauracji. Także temu miejscu ufam. Interesujące jest to, że większość grillowanych warzyw, w tym wypadku owoców morza, czy też mięs, tutaj jest marynowana w wszelkiego rodzaju zasypkach. Tutaj widzicie kawałek wieprzowiny. Nie są marynowane na mokro, tylko są marynowane na sucho, a następnie tak maziane, maźgane różnego rodzaju sosami podczas grillowania, co powoduje, że czuć jest smak mięsa, czuć jest tą konsystencję tego mięsa i nie jest taka za bardzo, jak to się mówi, przemarynowana. Byliśmy ostatnio kiedyś w niemieckiej restauracji, oni właśnie to mieli takie marynowanego grilla, ale czułem tylko marynadę, muszę wam przyznać, no i ciągnące się mięso. Z drugiej strony Chińczycy są dobrzy w szybkim gotowaniu, w szybkim smażeniu, w szybkim grillowaniu. Na pewno grille to nie jest nowość dla was. Tutaj w tym wypadku oferują krewetki, kawałki grzybów, które są teraz w sezonie, kiełbaski robione z baraniny, kawałki takiego chleba robionego na parze, ostre papryki i do tego również po prawej stronie, chyba drugi, trzeci od prawej strony to jest squid, czy jak to się tam nazywa. I fantastyczną sprawą jest to, że jest to bardzo lekkie, no nie ma dużo karbohydratów, to raz, a dwa, tego typu jedzenie jest szybkie. Już nawet nie mówię o pieniądzach, bo jest naprawdę niedrogie. Na przykład te kałamarnice są bardzo tanie w Chinach, stąd też bardzo popularne na tego typu grillach. To jest tofu, ale tofu o smaku ryby, także jest ono fermentowane na sosie z ryby, czy tam na oleju z ryby. Ja osobiście bardzo lubię ostre papryki z grilla, gdyż tracą troszeczkę na ostrości. Wciąż są ostre, ale mają fantastyczny ten smak taki ostry, no i lekko przydymiony, przygrillowany. Z grilla oferują naprawdę ogromny wybór od kalafiorów, brokuły, tak jak tutaj widzicie, Shrimpy, to są te duże shrimpy, ale to są słodkowodne i tutaj kałamarnica taka nawinięta jest, jak i również kawałki kurczaka, kiełbaski wszelkiego rodzaju. Jest to fajna alternatywa do generalnie oleistej, gotowanej, smażonej kuchni chińskiej, chociaż muszę przyznać, że w Suzhou nie jest tak oleiście. Ale jest to dobra alternatywa i raz, że szybka, bo można to wziąć w trasę ze sobą, a także można bardzo szybko to zjeść, czy tam wziąć do ręki. Jesień jest takim okresem, kiedy zaczynają wiatry wiać, robi się troszeczkę chłodniej, stąd też się robią popularne te grille. Widziałem już i baraninę. O, tutaj to, co widzimy, to są kłącza czosnku. Też są robione na grillu i pod spodem będą, chyba są pod tym są te grzybki. Nie wiem, jak się nazywają po chińsku ani po angielsku. Zaraz, już wiem, szpilkowce. A po chińsku się nazywają widzimy się jutro. A resztę możecie się sami domyślić. No i oczywiście ostrygi. Ostrygi są słodkowodne. Ciekawostka, tutaj te ostrygi, a nie wiem, czy to są w ogóle ostrygi. Wiem, że to są te, co robią perły. One rosną do takich ogromnych rozmiarów, a później no, robią perły słodkowodne, czyli chyba ostrygi. Są zalane sosem czosnkowym, ostrą czerwoną papryką, zieloną papryką, tradycyjnie grudkami cukru, no bo w Suzhou musi być na słodko, oraz olejem sezamowym. Olej sezamowy w wielu restauracjach jest podawany do wyboru. Ja myślę, że to jest fantastyczna sprawa, bo większość olei są to jakieś bezsmakowe, przemysłowe oleje do gotowania, smażenia. Natomiast za parę groszy więcej można sobie wybrać oleje sezamowe czy oleje takie smakowe wyższej jakości. Oraz można wzbogacić w ogóle tą barwę. Widziałem oleje sezamowe. Rzepakowy jest ogólnie dostępny. Jakie jeszcze oleje tutaj widziałem? Muszę pomyśleć, zastanowić się. Oleje sezamowe, widziałem oleje ze słonecznika, no ale to chyba wszędzie są. Oleje z oliwek nie są popularne w Chinach, przynajmniej w ulicznej kuchni. A tutaj jest bakłażan, taki rozcięty cały czarny bakłażan, naszpikowany czosnkiem i ostrymi papryczkami, rozcięty tak, rozwinięty jak kotlet i zgrillowany. Cudowny. Zresztą wiecie chyba, oglądając moje odcinki, że jestem ogromnym amatorem i fanem bakłażana we wszelkich formach. Stąd ten jest kapitalny, się go łyżeczką tak zeskrobuje do środka, także skóra zostaje na dole. Poprzez proces grillowania i smażenia ta skóra się oddziela bardzo mięciusieńko od tego chińskiego bakłażana i się fantastycznie go je. Trudno jest, <laughs> troszeczkę później zakręciłem się, bo próbowałem to nabrać na pałeczki, a on jest taki lejący się ten bakłażan i trochę się umęczyłem z nim, żeby go <laughs> wreszcie wyłapać. Uwielbiam tego bakłażana, no w ogóle uwielbiam bakłażana w każdej formie. Pamiętam, w domu lubiałem sobie czasami robić Primavera bakłażana, czyli takiego jak gdyby kotlety z bakłażana z mozzarellą i z sosem pomidorowym. W ogóle lubię gotować, także taka forma odskoczni i relaksu dla mnie. Ostatnio wziąłem się za gotowanie japońskie, albo inaczej smażenie japońskie. Robię dużo sobie potraw w domu katsu. Katsu to są coś takiego, technologia jest podobna do smażenia jak kotlety schabowe, wszak jest troszeczkę inna forma paniery, nazywa się panko, to jest taka drobna z białego chleba, specjalnie robiona paniera pod panierę. Plus nie wysmaża się tego całkowicie, tylko najpierw się zesmaża, a później daje się do pieca, także one nie są nasączone, te potrawy olejem. Zamówiłem drugą porcję papryk, bo te papryki są fantastyczne. Raz, że szybko wyłączają apetyt, to raz, a dwa, że kapitalnie, kapitalnie po zgrillowaniu redukuje się ich ostrość i pieczenie, także stanowią radość dla podniebienia. Tutaj widzicie właśnie te ostrygi, to mięso z ostryg. Są naprawdę duże, muszę przyznać, niedrogie. Za 10, za 6 zapłaciliśmy 7 dolarów, także naprawdę ceny są fantastyczne. Zresztą obok mamy jezioro Yangcheng, wkrótce będą kraby. Może mi się uda zaprosić Denisa Gierczaka. Zresztą zapraszam do oglądania jego blogu z Szanghaju, Denis Gierczak i Kasia. Bardzo dobry blog, bardzo przyjazny, bardzo optymistyczny, no i pozytywny, to jest najważniejsze. Myślę, że zagoniłem was do lodówki i złapiecie smaka i mam nadzieję, że wam się podobało ten drobny kawałek kuchni chińskiej. Myślę, że to będzie tyle na tyle i mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 12 lat. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie Polaków w świecie i wszechświecie. Do usłyszenia.